Gdzie jesteś?
We Włochach. Krzysztof przed chwilą powiedział, to wygląda trochę jak we Włochach. <laughs> No ale zobaczcie sami.
Ale ja na żarty to powiedziałem, ale taka uliczka całkiem włoska. <laughs>
To może tak na wstępie, zanim powiemy wam co i jak i o co chodzi z tym odcinkiem, mamy małe tłumaczenie do zrobienia, bo obiecaliśmy, że w dzisiejszym odcinku będziemy dalej mówić, jak żyć i przeżyć w Australii przez pierwszy miesiąc i pierwszy rok od przylotu, ale niestety jak byliśmy nagrywać tą kolejną część, to jakby nam się troszeczkę kamerka utopiła <laughs> i zauważyłam, że jest taka typowo w środku w obiektywie kropla wody. Więc uniemożliwiło nam to nagrywanie, no bo chciałam nagrać takie fale, nie? I takie artystyczne ujęcia zrobić. No i tak bardzo się wczułam, że aż pomoczyłam aparat. Więc dlatego w ten dzień już nie udało nam się nagrać tej drugiej części. A teraz tak się wydarzyło, że przyjechaliśmy do Sydney, więc no ten odcinek z Sydney, a w najbliższej przyszłości nagramy drugą część tego cyklu, który zaczęliśmy tydzień temu, żeby go zamknąć.
Pod tytułem jak wyemigrować do Australii. To nie ucieknie ten temat.
Takie balkoniki eleganckie, kwietniki,
I teraz zdradzimy wam sekret, gdzie tak naprawdę jesteśmy.
kuferki.
No, skuterki stojące na poboczu.
Ale no, ej, ale zobaczcie na przykład na taki domek. Z takim małym balkonikiem, z takiej starej cegły, kwiatki jakieś i w ogóle takie wąziutkie uliczki. To takiego czegoś nie ma w naszej okolicy, tam gdzie my mieszkamy. Już wiecie, gdzie jesteśmy, no bo oczywiście musieliśmy to napisać w tytule, żeby ktoś w ogóle kliknął na ten filmik. Ale czy spodziewalibyście, że Sydney może tak wyglądać? I teraz wyszliśmy na spacer, jesteśmy jakieś 2 minuty od naszego Airbnb i idziemy sobie na spacer zobaczyć do centrum, nad rzekę, nad wodę, w sumie bardziej chyba nad ocean, można powiedzieć, bo przyjechaliśmy tutaj z tego powodu, że Krzysztof gra w turnieju pokerowym, na który wygrał wejściówkę w jednym z poprzednich turniejów pokerowych i ta wejściówka normalnie by kosztowała $1500, więc zbudowaliśmy wokół tego całą wyprawę, bo taka okazja się często nie zdarza i może nawet to jest taka jedyna okazja w życiu, żeby grać w takim wielkim turnieju dla Krzysztofa z pulą nagród za więcej niż $1 000 000, więc będzie to na pewno fajnie.
Trzymajcie kciuki, chociaż jak to oglądacie, to już jest rozstrzygnięte.
To już jest po. No. A ja w tym czasie, jak Krzysztof będzie grał, to będę sobie eksplorować Sydney. I dzisiejszy wieczór mamy razem, a jutro zaczyna się Krzysztofa turniej.
Jak dobrze pójdzie, to będzie trwało 4 dni. Mhm.
Tu niemiecki klimat. Tam jacyś ludzie w meksykańskich kapeluszach przy brytyjskiej tej telefonicznej budce.
Europa.
Multikulturalnie. Teraz jesteśmy na takiej wycieczce i pani opowiada o tym, jak przyjechali więźniowie kiedyś tutaj do Sydney i chcieli ich tutaj Brytyjczycy zostawić, żeby oni sobie tutaj żyli, nie dali im żadnej waluty, tylko mieli się wymieniać tym, co wyhodowali. No i proszę, jak sobie ładnie poradzili. Pani coś tam gada, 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 gada. To taki wielki statek stoi. I pani gada, gada, a ja takiej słucham i ona mówi, no i ble, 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 coś tam, coś tam opera. I tak pokazuje. Ja tak patrzę i ten statek odpłynął już do tego czasu i patrzę i to jest ta opera. I to jest to. To jest ten symbol Australii.
No.
I on się pojawił przede mną tak nagle, bo przed chwilą był tutaj taki ogromniasty, wielki okręt, co zaraz odpływa, więc ja w ogóle nie wiedziałam, co jest za nim.
Tamten co wpływa.
I nagle tak, ona tak, opera. A ja tak patrzę, to jest takie emocjonujące, no bo wiecie, to jest coś takiego, taki symbol, nie?
<laughs>
Tak jakby symbol Australii w formie budynku.
No, chyba najbardziej rozpoznawalny budynek Australii.
I wiecie, zobaczyć to tak niespodziewanie. Nie, że tam, wiesz, gdzieś w oddali jest małe, a potem nagle, tylko tak wow.
No właśnie, bo to nawet nie jest jakaś taka... Żeby ktoś nie powiedział, że w takiej okolicy jest ta główna, ten... To w ogóle chyba nawet jeden z najbardziej rozpoznawalnych budynków na świecie, wydaje mi się.
Wow. Nie jest to najpiękniejszy budynek na świecie, ale jako taki symbol naprawdę wzbudza we mnie emocje.
No, ale jest na samym końcu takiego archipelagu.
Chodź, bo nam ucieka wycieczka. Tu jakiś materac wywalony, tam symbol Australii w ogóle.
<laughs> No.
Wow.
Skończyliśmy się już wycieczkować. Widzieliśmy trzy puby, które nazywają się najstarszymi pubami w Sydney. Także wiemy, z czego wybierać. Właśnie teraz idziemy do jednego z nich.
A piwko.
Jak sądzisz, jaka jest różnica pomiędzy Brisbane a Sydney dla ciebie w tym, jak to odczuwasz?
To jestem trochę zaskoczony, bo z tego, co inni ludzie mi opowiadali, to Sydney jest takim bardzo szybkim, takim miastem biznesu, takim spodziewałem się dużo bardziej właśnie zatłoczonego miasta, takiego. A to miasto ma bardziej ducha niż Sydney, przynajmniej ta dzielnica, niż Brisbane, tak.
Niż Brisbane.
Przynajmniej ta dzielnica, którą dzisiaj odwiedziliśmy, jest taka bardzo dużo jest takich dzikich uliczek, jakichś takich starych, jakichś takich bardziej pubów w różnych stylach.
No. Stary.
A w Brisbane jest właśnie bardziej nowoczesne, bardziej takie uporządkowane, wszystko ma powyznaczane, takie uliczki przecinające się pod kątem prostym. W centrum, mówię o centrum. Ale tutaj też jesteśmy w centrum i jest zupełnie inaczej, ciszej.
Tak, tak. Nie ma czegoś takiego też w Brisbane, żeby w centrum było tak dużo małych, jednorodzinnych unitów, takich jednopiętrowych.
No, albo jak, no.
A tutaj jest bardzo dużo, tak jak widzicie, nawet te budynki, one wszystkie mają jakby jedno piętro, czy tam dwa piętra. Tutaj są jakieś takie jakby domeczki małe, mieszkalne, wszystkie jedno piętro, a to jest ścisłe centrum i tutaj pani mówiła, że takie pojedyncze unity mogą kosztować po 3 miliony dolarów, nie? Takie malutkie, ze względu na swoją lokalizację, bo wiecie, w tym miejscu można by wybudować, na miejscu takich domków, gdzie trzy rodziny mieszkają, można by wybudować wielgachny wieżowiec na 50 pięter. Ale walczą tutaj o to, żeby zachowywać te autentyczne, tą autentyczność i te stare budynki, żeby zostawiać. I to jest według mnie dobra decyzja.
Let's go.
No to teraz koniec naszego pierwszego dnia. Kończymy go akcentem australijsko-polskim, bo myślę, że nasze dwa narody można by zdecydowanie połączyć z zamiłowaniem do alkoholu. I podobno właśnie dowiedzieliśmy się teraz na tej wycieczce z panią, że tak jak tutaj na początku Australijczykom, tym skazańcom, którzy tutaj wylądowali, nie dano żadnej waluty, bo mieli się wymieniać Z tym, co wyprodukowali sami, to pierwszą walutą na tym lądzie stał się rum, który został przywieziony skądś tutaj i kto miał rum, ten miał władzę.
To prawda.
W Australii są trzy aplikacje takie typu Uber. Jest to Uber, Ola i Didi. I Uber jest najdroższy, dlatego ja z niego już nie korzystam. Teraz zamówiliśmy sobie taksówkę na Ola. Przeważnie to są te same samochody, że kierowcy mają trzy naklejki z trzech różnych firm i kto pierwszy ich złapie, ten wtedy oni jadą jako ta firma. Dobra, mamy za minutę samochód.
Co przyjedzie po mnie?
Biała Captiva.